Witajcie w mojej kolejnej recenzji. Książeczkę dostałam od pani Joanny Wtulich. Tytuł, jak widzicie, Ćma. Wydawnictwo Inanna. Książeczka ma niewiele stron. E, tak, około stu dziewięćdziesięciu dwóch, powiedzmy, że dwieście. Ja, jak to na mnie przystało, no na wstępie muszę sobie po prostu zaznaczyć e, pewien cytat. A więc tak. Kolega opowiedział mi ostatnio dowcip, który pokazuje, jak funkcjonują mężczyźni. Mąż chwali się, że kupił żonie perły. Po chwili dodaje, nie chciała i sam musiałem wypić. Jeśli nie znasz, dodam, że perła to taki gatunek piwa. Także słuchajcie, mężczyźni, może niekoniecznie o takie perły nam w życiu chodzi. I tyle właśnie, jeśli chodzi o rozumienie się względem pragnień obu płci. A pomijając właśnie ten fakt, e, może nie wypomnę, jak bardzo przeżyłam ja tą książkę. No, bo ja naprawdę dokładnie rozumiałam, co czuła tutaj bohaterka, kiedy obrażano ją właśnie ze względu na jej otyłość. Bo niestety ta trauma została jej już naprawdę na całe dorosłe życie. I za każdym razem ona czuje, że wiecie, ludzie ją obserwują i obmawiają. A dodatkowo wplątała się tu jeszcze w takie małżeństwo z rozsądku, które nie spełnia niczyich oczekiwań. Wiecie, ona się boi, że znajdzie kogoś, kto nie pokocha ją ze względu na wygląd, tylko na to może kim jest. No i dar brnie w tą farsę zwane życiem, no i oczywiście wplątuje w nie kochanka, który darzy, którego darzy szczerym uczuciem, a który ją tylko i wyłącznie wykorzystywuje. Dla mnie jest to znakomita powieść, która ukazuje właśnie nasze słabości i nasze błędy, które, no niestety, ale w tym naszym życiu właśnie popełniamy. Zapewniam, że każdy, kto ją przeczyta, zupełnie inaczej spojrzy właśnie na ludzi otyłych i pomyśli, że może niekoniecznie z wyboru wyglądają tak, a nie inaczej. No słuchajcie, każdy chciałby być jakoś tak idealny, ale no niestety nie ma takich ludzi na świecie. Mamy swoje wady, mamy swoje zalety, no i naprawdę tylko od nas właśnie zależy, które z nich będą bardziej widoczne. Uwierzcie mi, że zdrada naprawdę boli, a nawet kiedy doznajemy wybaczenia, to to bardzo trudno o tym zapomnieć. W życiu możemy się dowartościowywać naprawdę na wiele innych sposobów, a przelotne przygody wyryją zadrę w naszych sercach i w sercach zranionych osób. Wtedy już raczej nic nie jest dosłownie takie samo. I tak, ja ogólnie zatytuło-, zatu-, <laughs> zatytułowałabym tą książkę Słabość, bo właśnie wiele osób jest ukazanych tutaj z tej perspektywy. Jedni z bezradności jedzą, inni szukają pocieszyciela, zaszywają się właśnie w domu. I nasze słabostki wywierają naprawdę duży wpływ na prawdziwe życie. I wie to tylko ten, który takowe posiada. Nie życie, słabostki.
I książka właśnie wciągnęła mnie od pierwszych stron, bo uczucia tutaj naprawdę płynęły od samego początku do końca. Ja miałam porywy serca, miałam rozpacze, gniewy i chciałam właśnie, bo nie zaznaczyłam, że jest to debiut autorki i ja już pokochałam jej pióro. Wiem, że ona napisała e, kilka jeszcze innych książek, których jeszcze nie przeczytałam, bo to jest raczej moja pierwsza e, styczność z tą autorką, ale powiem Wam, że na pewno nie ostatnia, bo inaczej się nie da o tej książce opowiedzieć. To jest wyśmienite dzieło. No, dobra, cytat już mi jest w sumie zbędny, więc mogę otworzyć i tu mam jeszcze w podziękowaniu karteczkę właśnie od niej. Joanna Wtulich. Będę ją trzymała do końca życia. Bardzo, bardzo jestem za to wszystko jej wdzięczna. A teraz się żegnam z Wami. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, recenzjach. <laughs> Pa!